Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Wszędzie i zewsząd rozbrzmiewają emisje piosenek świątecznych, których słodka radość koi wosk w narządach słuchu. Tylko że te piosenki, nie wiem czy zauważyliście, i kolędy, to takie trochę takie, no nieżyciowe teksty mają. O puchu białym, co z nieba na ziemię spadł. No a jaki miał być ten puch zielony i skąd miał spaść, jak nie z nieba? No i gdzie miał spaść, jak nie na ziemię? Świat pędzi i potrzeba nam w pieśniach i kolędach troszkę zaangażowania we współczesność. Ja nie chcę konkretnych tekstów pisać. Mogę jedynie, od tego tu jestem, wytyczyć pewne teoretyczne kierunki. Potrzeba nam a zatem pieśni o wysiłku rządu, opozycji społeczeństwa borykających się. Na przykład o ojcowskiej trosce premiera. Do Tuska, hej pasterze, do Tuska, bo tam cud. Zielona wyspa leży, ciepło zastąpi chłód. W sensie, że będzie fajnie. O niegodziwości opozycji potrzeba śpiewać. Mędrcy świata, złość okrutna Tuska prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, kaczor spisek knuje. No tu bym nad melodią popracował jeszcze, ale będzie. O sytuacji ogólnej powinny być kolędy. Gdy się kryzys rodzi i na świat przychodzi, minister finansów jeszcze bardziej bredzi. Opozycja się raduje, pod niebiosa wyśpiewuje gorzej, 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 in excelsis Donald. O, tu też nad melodią bym popracował. Czy o zakupach. Do sklepu, hej frajerzy, do sklepu, bo tam cud, obniżka się należy i przeterminowany food. O, trzeba urealnić repertuar. Nie należy przesadzać ze słodyczą, bo z tego cukru jeszcze się na Boże Narodzenie uformuje baranek wielkanocny.